Jesus Maria. Jesus Maria. Cześć kochani, dzisiaj witam Was bardzo serdecznie i kolejny test napoju. Tutaj jest woda kokosowa z kofeiną. Egzotyczny napój energetyczny, ale się zrymowało. Alternatywa dla kawy lub energetyka. Woda kokosowa z kofeiną nie barwi zębów, w przeciwieństwie do kawy. Idealna dla osób aktywnych fizycznie i umysłowo, które potrzebują pobudzenia ciała i umysłu. Jestem ciekawy w ogóle, jak to smakuje. Czy to jest gazowane, czy jednak będzie to... Nawet nie wiem, co to za firma, nie? Pierwszy raz tak... Ale tutaj jest napisane wyprodukowane w Wietnamie. I myślę, że po takim krótkim wstępie możemy przejść do otwarcia. Chcę to zrobić tak, żeby to fajnie brzmiało. To zrobię tutaj to przy Was. Ja uwielbiam po prostu ten dźwięk w każdym napoju takim, w takiej puszce. Ale wiecie co? Dziwny trochę zapach. Taki jak jakiś taki balsam do ciała, no. Ale nie wiem. Trochę nie wiem, czy to spróbuję, ale jak już otworzyłem, to spróbuję. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Bo to jest i słodkie, w pewnym momencie też trochę słone. Takie. To nie jest słodkie jak te wszystkie batoniki Bounty, ani inne, na przykład Princessy, tylko to jest takie słonowate.
Słonowate.
Ale w smaku no trochę może taka yerba mate też, nie wiem. Ciężko mi na razie ocenić ten smak, bo nie mam takiego porównania. Niestety nie przygotowałem się tak na odcinek.
Nie no, jest w pytkę. Ogólnie w smaku tak 7 na 10. Bo ja jednak lubię takie słodsze napoje, a to jest takie no... Smakuje trochę jak taka woda z takich uzdrowisk, jak jakaś, nie wiem, piwniczanka czy jakieś inne rzeczy, no. No i tak to bywa dzisiaj taki teścik dla Was. Napój zdecydowanie napój oceniam na 7 na 10, bo to nie jest smak, którego bym się spodziewał. Ale no cóż, wypiję, wypiję, bo takie napoje też także lubię, ale no wypiję, no. Nie może się zmarnować. Także jeśli Wam się podobało, zachęcam także na TikToka i na inne moje konta, także na Instagramie. Żegnam się z Wami i życzę wszystkiego dobrego. Cześć. No, 7 na 10.